A teraz pokażę Tobie, jak ja robię kopytka. Ziemniaki przesyp do miski, ugniecione oczywiście, ugotowane. I najlepsze są ziemniaki z dnia poprzedniego, bo one wtedy są takie bardziej sztywne i nie trzeba dodawać tak dużo mąki. Im mniej mąki, tym lepiej. Dobra. Do takich ziemniaków wędruje jajko, sól, tyle ile lubisz, i mąka pszenna. Na kilogram ziemniaków około 9 łyżek. Zresztą tak naprawdę musisz obserwować masę ziemniaczaną, bo jeżeli będziesz uważała, że to ciasto jest zbyt rzadkie, tej mąki należy dodać. Można dodać opcjonalnie również mąkę ziemniaczaną. Na kilogram ziemniaków około 9 łyżek mąki. Tak jak mówiłam, to jest też taka wartość, którą można manipulować, bo wszystko zależy też od odmiany ziemniaków i tak jak już powiedziałam wcześniej, jeżeli masz ziemniaki z dnia poprzedniego, one są bardziej sztywne i tej mąki tyle może nie będą potrzebować. I wyrabiamy. Tego nienawidzę robić, brzydzi mnie to. No ale dobra, jak mus, to mus. Ja na przykład widzę, że już muszę sobie tej mąki jednak sypnąć.
Porządnie wyrób ziemniaczane ciasto. Na stolnicę nasyp sobie troszkę mąki, jeszcze je powyrabiaj.
Ciasto podzieliłam sobie na 4 równe kawałki. Z każdego trzeba zrobić teraz rulon. Jak masz taką potrzebę, to sobie stolnicę, czy deskę, czy tam, nie wiem na czym robisz, podsyp mąką. Ukulaj wałeczek. Jak lubisz grubsze, no to wiadomo grubsze, jak cieńsze, no to cieńszy sobie zrób ten wałeczek. I o, ja robię takie kopytka.
I teraz na osolony wrzątek wrzucaj sobie Twoje kopytka. Ja jeszcze dodam troszkę oleju, żeby mi się nie posklejały. Przemieszaj, żeby się nie posklejały. Miskę, do której będę je wyciągać, spryskam sobie olejem, żeby mi się nie posklejały po wyjęciu ich z wody.
Od wypłynięcia gotowałam jeszcze 4 minuty, bo są dosyć grube. Jeśli Twoje będą ciut chudsze albo mniejsze, myślę, że 2-3 minuty wystarczą.
Moje kopytki się tak prezentują. Podaj je z czym tylko lubisz, z czym tylko chcesz.
Polecam do nich kurczaka toskańskiego. Przepis tutaj na moim profilu, a oto okładka, by łatwiej było znaleźć.